Mercedes GTR Black Series w takim ciekawym kolorze, pomarańczowym, ale on jest bardzo jaskrawy, taki ciekawy. Mamy dużo karbonu, tu widać różne elementy w środku przez tą kratkę. To jest bardzo ciekawie zrobione. Mamy tu pełno aerodynamiki i wszystkiego.
I tu.
I drugi stoi taki sam, już w mniej ciekawym kolorze, nie rzucającym się w oczy, ale trudno, żeby to auto mało rzucało się w oczy, bo to auto mocno się rzuca w oczy. Bo kto by nie spojrzał na takiego GTR-a z takim skrzydłem.
Tak, to przygotowane niemalże do wyścigu. Tak wyglądała Classic Remise onegdaj, gdy pracowała pełną parą na potrzeby niemieckiej motoryzacji. O, to jaki sprzęt?
Mamy też go-kart.
O jak?
Taki bym się chętnie przejechał, bo wygląda na szybki.
I to w barwach tej Classic Remise. A tu, proszę, piękny Rolls Royce, nie, to Bentley R-Type. Za niecałe 45 tysięcy euro do kupienia. Słuchajcie, jedyna okazja w swoim rodzaju. Zajrzyjmy do środka. I co tu mamy? Pełno prawdziwego drewna. To nie jest jakaś tam listewka, tylko prawdziwe drewno.
Ten Mercedes ma przepiękny, taki jasny, błękitny kolor. Bardzo ładnie komponuje się z białym wnętrzem. No i też jest przepiękny, z tym białym rantem na oponie. Alfa Romeo, no to klasyka, oczywiście w czerwonym. Volkswagen, to jest ten Volkswagen, który kiedyś był wypuszczany i jako najoszczędniejszy samochód i on palił 1 litr i 100 ml na 100 km, więc to jest naprawdę bardzo...
I bak miał 11 litrów.
Tutaj SF90 stoi, kolejne. No już nie w takim fioletowym kolorze, ale też ładnym.
Patrzcie, kultowa wersja policyjna. To w połowie lat 70. miało już 175 koni i było bardzo lekkie. I policja doganiała bardzo szybkie auta tym.
A to jest taki synonim starego Mercedesa, czyli srebrny lakier i wnętrze w kolorze czerwonym. To też jest naprawdę piękny samochód. To Porsche ma kultowe lampy w stylu pop-up.
Ja zawsze chciałem mieć jakieś auto, które ma pop-upy, po prostu one mi się bardzo podobają. Podoba mi się też bardzo ten kolor, bo ten taki niebieski, lekko granatowy, błękitny jest po prostu przepiękny.
I następne czerwone Porsche.
Tu nie ma znaczka, ale wiadomo, że to Porsche.
A tutaj jakie? O jest.
Jeszcze zapinane tutaj na pasy.
356 wyścigowa. Z tego roku przeczytaj.
1954.
I proszę,
Za 99 tysięcy euro.
aluminium na drzwiach, a jakże klatka, Carrera.
120 koni.
O, seryjnie 55 było, a potem 57, a potem 70 parę. No. Ale sprzęt. No i mamy zmiany marki.
Jaguar.
XK150, no to też legendarne auto. Takim czymś można by pojeździć. I Morgan za 59 900.
Ten jest ciekawy, wygląda na taki stary, ale jednak widać po feldze, że to nie jest stary samochód, tylko już bardziej nowoczesny.
Bo to Wiesmann jest.
A ta skóra w środku wygląda, jakby była po prostu pognieciona.
Pamiętasz Top Gear, jak mówili o Wiesmannie? Podobno jeździ niesamowicie.
Wygląda ta skóra, jakby była po prostu pognieciona, nie wiem.
No bo to jest złej jakości skóra chyba. Aż tak się nie znam.
Może to jest tak po prostu zrobione.
Albo taki tak specjalnie zrobiony.
Taki design raczej. Astonie Martinie taka felga, ona jest dosyć mała i źle wygląda na tym modelu. Ale ta felga bardzo mi się podoba. Jest ciekawa, tylko trochę zakurzona, ale jest ładna. Ten kolor też jest bardzo ciekawy w połączeniu z pomarańczowym. Bardzo ładnie pasuje. Mamy też tutaj karbonowe wstawki. No to jest po prostu zrobione przepięknie.
I popatrzmy dalej, z drugiej strony, obejrzyjmy. A do tego zaraz wrócimy. Wersja Superleggera.
Stoimy teraz na takim fajnym przejściu, gdzie z góry można zobaczyć auta, które stoją na dole, a z górnego profilu jeszcze lepiej wyglądają. A tutaj właśnie mamy tą platformę, na której stoją samochody wyżej. Tu stoi Alfa Romeo w pięknym kolorze i on naprawdę bardzo pasuje do tego samochodu. Obok niego kolejny Mercedes z dokładkami, splitterami. No też jest ładny, zwłaszcza na tej feldze, która jest taka złota.
To taki Mercedes jak na Nordschleife.
Indiana.
Z dużym dociskiem, żeby pojechać szybko po północnej pętli.
Tak. Volvo ma tutaj taką gumę nałożoną. Teraz właśnie na przedylnych nadkolach bardziej stosują bezbarwne folie właśnie, ale to już w zamyśle było dawno temu. I ma taką czapeczkę z daszkiem śmieszną.
Żeby słońce nie raziło. O, tu pomalowane.
A tu mamy Daihatsu, tylko on ma pełno podpisów i właśnie nie wiem, o co z tym chodzi, ale ma pełno podpisów.
Ale w tym od razu wiadomo, o co chodzi. Popatrzcie, pędzlem malowane Volvo.
Tu mamy furgona od Opla, a tu od Mercedesa na jakimś pozytywie strasznie wielkim. <laughs> Ten to się wygiął. Fajne drzwiczki, możemy sobie tak otworzyć jak lodówkę i wpakować jakieś, nie wiem, trumnę, takie rzeczy.
Trumnę.
Jest na tyle długi, że zmieści się na spokojnie. Tam właśnie stoi BMW, ale że tak pada światło, to no bardzo pięknie wygląda. Jest w idealnym stanie, pewnie przebiegu nie ma prawie w ogóle.
A to jest Porsche.
Porsche, ale ciekawsze od Porsche, znaczy ciekawsze, bardziej legendarne jest ten Abarth.
No, 500 kawa. I to z tamtych czasów.
Pełno różnych Porsche, bo to jest pełno Porsche, ale ten ma niezwykły środek, ma kubełkowe takie fotele, ale pokaż przez dach, bo jest tu dziura.
O, otwarty. Jaki fajny.
Te fotele wyglądają jak, nie wiem, jakaś cerata od babci z domu, ale wygląda to naprawdę w tym aucie przepięknie.
Ale pięknie. No jakość materiału widzę, że już jest dobra. Tu jest skóra połączona z dywanem. O, tak się umówmy.
Od babci.
A drugi dywan od babci jest na podłodze.
Auto nieporozumienie straszne ze strony Astona Martina. Tak naprawdę Toyota IQ, tylko w lepszym opakowaniu. No nie, no po prostu słaby samochód, nie.
Kiedyś z 15 lat temu dodawano to auto w gratisie do najbardziej wypasionych wersji Aston Martinów, najdroższych.
Tam chyba jest wyprodukowane tylko 750 sztuk, bo to kompletnie nikt tego nie chciał i się nie dziwię, bo też nawet jakbym miał ogromne pieniądze, to bardziej bym to kupił po prostu dla żartu, żeby to rozwalić <laughs> raczej niż żeby tym naprawdę jeździć, tak? No i to też klasyka.
Lagonda.
Nawet ma czarną felgę, a nie taką chromowaną, błyszczącą.
Lagonda z czasów, kiedy Lagonda była samodzielną marką, a nie pod Aston Martinem.
A tu jakie lustro.
O, proszę.
To jest co? I Rolls Royce, no przepiękny Rolls Royce. Za 72,5 tysiąca euro do kupienia.
Biały z czerwonym wnętrzem i niebieskim dachem, granatowym silnikiem.
Austin Healey. O, i przechodzimy do tego, a tutaj.
A tu jest SF90, tylko ono ma właśnie takie pomarańczowe wstawki i karbonowe felgi. A karbonowe felgi naprawdę świetnie wyglądają i zawsze mi się podobają. Tylko w innych SF90 nie widziałem na dachu tego rekinka jako anteny. Jakoś ten ma. Chyba nigdy nie ma tego w innych, nie wiem. Jakoś nie widziałem, albo nie zwróciłem uwagi. Ten kolor jest też bardzo ciekawy i ma odcięcie na dachu i na dachu jest już jaśniejszy.
Też Superleggera. Jaka tapicerka elegancka. I idziemy do tego Ghibli. Mi się podoba.
Też przepięknie narysowany ten ścięty dach i te listwy, które właśnie w tamtych czasach były tak po prostu takie chromowane, doczepione listwy.
Klasyczne felgi.
Ferrari GTC4 Lusso. Też auto, które mi się bardzo podoba. Mamy z przodu, niestety z przodu V12, które brzmi przepięknie, zwłaszcza w jakimś tunelu, a w środku też wygląda naprawdę dobrze. I z tyłu nawet mamy siedzenia, co jest rzadkością Ferrari.
Tak, napęd na 4 koła i 4 siedzenia.
Co jest rzadkością Ferrari. I nawet można tam usiąść.
Mhm.
Jak to na hotelu.
O, małe dzieci bez nóżek.